Kropka. Dobry dzień! Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Volkswagena Golfa V I i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. A tur, a tur! Zatem przetarcia lakieru w rejonie przednich drzwi i błotników dało się zauważyć nawet u dwuletnich egzemplarzy. Lakier zaczął się dość szybko ścierać także w rejonie zagięcia tylnego słupka w otworze tylnych drzwi. Winna jest za to zbyt twarda uszczelka drzwi. Troskliwi właściciele, którzy wiedzieli o problematycznych obszarach, często pokrywali je przezroczystą folią ochronną. Wnętrze Volkswagena Golfa V I to doskonały przykład europejskiej powściągliwości. A także przykład na to, że nawet w małym aucie klasy golfowej można zastosować naprawdę wysokiej jakości materiały wykończeniowe i miękkie plastiki wnętrza. Jednak nawet to nie uchroniło Golfa V I przed pojawieniem się we wnętrzu świerszcza. Na szczęście jest ich bardzo mało. Tak, i pojawiają się przy dość dużym przebiegu. Kolejnym typowym problemem salonu są usterki w systemie ogrzewania wnętrza. Po wymianie niedrogiego rezystora grzałka zaczyna znowu działać bezawaryjnie. O problemach jednostek napędowych serii T S I słyszał każdy. Pierwsi właściciele byli niemile zaskoczeni, gdy po przejechaniu od dwudziestu do czterdziestu tysięcy kilometrów napotkali problemy z turbosprężarką. W silniku pierwszym cztery T S I turbina często sama się wyłączała, a potem zupełnie odmawiała pracy. Volkswagen szybko zmodyfikował turbinę, ale wrażenie silnika i tak zostało zepsute. W jednostce pierwszej dwa T S I turbina była również często wymieniana w ramach gwarancji. Dopiero z czasem okazało się, że można sobie poradzić, wymieniając znacznie tańszy siłownik elektromagnetyczny. Volkswagen wydał nawet list polecający w tej sprawie, w zasadzie oficjalnie potwierdzając problem. Większość właścicieli Golfa V I z silnikiem pierwsza cztery T S I musiała borykać się z nieprzyjemnym trzeszczeniem spod maski pojawiającym się przy uruchamianiu silnika. Okazało się, że cała sprawa dotyczyła regulatora fazowego, który później często był wymieniany w ramach gwarancji u oficjalnych dealerów Volkswagena. Było też mnóstwo skarg na zużycie oleju. Ale niemiecka firma była nieubłagana. Zużycie oleju w wysokości pięciuset gramów na dziesięć tysięcy kilometrów uznano za absolutnie normalne. Kolejną ważną cechą silników z turbodoładowaniem w naszych warunkach jest ich powolne rozgrzewanie. Zimą właściciele samochodów z silnikami T S I często muszą jeździć na mrozie. Podczas krótkich tras silnik nie ma czasu się rozgrzać, przez co w kabinie nie ma skąd czerpać ciepłego powietrza. Z punktu widzenia niezawodności wolnossący silnik o pojemności jednego i sześciu dziesiątych litra wygląda znacznie korzystniej. Choć okazało się, że jest wrażliwy na jakość paliwa. O tym, że substytut dostał się do zbiornika gazu, poinformuje płynąca prędkość i niechęć silnika do pierwszego uruchomienia.
W bardzo zaawansowanych przypadkach może dojść nawet do wymiany wtryskiwaczy paliwa. Oczywiście na początku można spróbować po prostu przeczyścić wtryskiwacze, lecz taka operacja nie daje długotrwałego efektu. Właściciele Golfa V T R z silnikiem jednego i sześć dziesiątych litra często zauważyli, że silnik ten jest dość głośny nawet w nowych samochodach. Dilerzy Volkswagena uznali trzeszczenie i pukanie po prawej stronie kabiny, pojawiające się podczas uruchamiania silnika, za jedną z chorób wieku dziecięcego. Okazało się, że cały punkt nie był najlepszym umiejscowieniem przewodów paliwowych. Właścicielom udało się pozbyć nieprzyjemnych dźwięków dopiero po samodzielnym związaniu lamp w jedną wiązkę i umieszczeniu pod nimi czegoś w rodzaju plomby. Teoretycznie można spróbować znaleźć na rynku wtórnym egzemplarz z prostym, wolnosącym silnikiem o pojemności jednego i czterech dziesiątych litra. Ale gra nie jest warta świeczki, osiemdziesiąt koni mechanicznych to szczerze mówiąc za mało. Czasami z Europy sprowadzano do nas hatchbacki z silnikiem wysokoprężnym drugie zero T D I o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych. Po dwa tysiące dziewiątym roku na rynku pojawił się silnik pierwszy sześć T D I o podobnej konstrukcji. W cieplarnianych europejskich warunkach oba silniki wysokoprężne spisały się znakomicie. Ale nie możemy na to liczyć. Po pierwsze, przebiegi Golfów z silnikiem diesla sprowadzanych z Europy często przekraczają od stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy kilometrów. Innymi słowy, świeże samochody z silnikiem diesla po prostu do nas nie przyjeżdżają. Po drugie, układ paliwowy Common Rail, który w Europie nie sprawia problemów, w naszych warunkach może sprawić bardzo nieprzyjemne niespodzianki, których wyeliminowanie będzie bardzo kosztowne. W rezultacie zakup Golfa V P R z silnikiem diesla, nawet pomimo oszczędności na paliwie, jest nieuzasadniony. Skarg na skrzynię biegów Golf V I jest więcej niż wystarczająco. Co więcej, dotyczy to zarówno konwencjonalnej manualnej skrzyni biegów, jak i robota D S G. Mechanika charakteryzuje się hałasem podczas pracy, który objawia się po przejechaniu od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Po wciśnięciu pedału sprzęgła hałas znika. Przyczyną nieprzyjemnego dźwięku jest najczęściej łożysko oporowe lub łożysko wału wejściowego. Czasami wymiana sprzęgła pomagała przezwyciężyć hałas. Ale z reguły nie na długo. Po od dwudziestu do trzydziestu tysiącach kilometrów znów dało się to odczuć. Z drugiej strony wielu właścicieli Golfa V P W ogóle nie próbowało pozbyć się nieprzyjemnych dźwięków. Okazało się, że wraz ze wzrostem przebiegu hałas nie narasta i żywotność skrzyni nie ulega z tego powodu skróceniu. Wielu naszych entuzjastów motoryzacji boi się robota D S G siedem jak ognia. I są ku temu powody. Nawet w samochodach o małym przebiegu zautomatyzowana skrzynia biegów może zacząć szarpnąć zmianę biegów po długim postoju w korkach. Kiedy dilerzy Volkswagena zgromadzili wystarczające statystyki dotyczące wszystkich modyfikacji zautomatyzowanej skrzyni biegów, okazało się, że najmniej niezawodna ze wszystkich jest ta zainstalowana w szóstym Golfie D S G siedem.
Kupno używanego pojazdu z automatyczną skrzynią biegów jest decyzją bardzo ryzykowną. Nie można już liczyć na gwarancję dealera, a ewentualne naprawy będą bardzo kosztowne. Jeśli jednak nie chcesz za wszelką cenę przenosić się, lepiej wybrać Golfa V I, w którym niedawno naprawiany był robot D S G. Ponieważ Golf I pierwszy był pierwotnie projektowany z myślą o wymagającym nabywcy z Europy Zachodniej, inżynierowie Volkswagena nie szczędzili i nie zdecydowali się na prymitywną belkę, ale na wielowahaczowe tylne zawieszenie. Z przodu pozostał styl MacPhersona, tradycyjny dla hatchbacków klasy golfowej. Zawieszenie szóstego Golfa okazało się dość trwałe, nawet biorąc pod uwagę użytkowanie na naszych drogach. Przednie rozpórki stabilizatora wytrzymują od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów, końcówki układu kierowniczego do stu tysięcy kilometrów. Żywotność przegubów kulowych i cichych bloków przednich dźwigni wynosi około sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Przednie amortyzatory będą musiały zostać wymienione po przejechaniu stu tysięcy kilometrów. Amortyzatory tylne wytrzymują średnio od dwudziestu do trzydziestu tysięcy kilometrów dłużej. Golf V I waży stosunkowo niewiele, więc jego właściciele mogą śmiało liczyć na to, że przednie klocki hamulcowe wystarczą na od trzydziestu do czterdziestu tysięcy kilometrów. Tylne klocki będą musiały być wymieniane rzadziej, co od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. W zależności od stylu jazdy tarcze hamulcowe będą musiały zostać wymienione wraz z drugim lub trzecim kompletem klocków hamulcowych. Właściciele niemieckiego samochodu nie powinni zapominać o okresowym używaniu hamulca postojowego. Ten ostatni mechanizm psuje się po długich okresach bezczynności. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta. Macy'k.